Wymeldowaliśmy się z mieszkania. Jest chwilę po 11. Musimy pójść zostawić gdzieś bagaże, bo lot mamy dopiero 20:30. Na lotnisko się jedzie jakieś 45 minut. Musimy być jakieś półtorej godziny przed. Tak więc mamy jeszcze bardzo dużo czasu na różne spacery tutaj po Bergen i wysłanie pocztówki, i pokupowanie różnych jakichś bibelotków. Teraz uderzamy na stację kolejową, gdzie są podobno tanie możliwości zostawienia bagażu. Dobra, słuchajcie, ogarnęliśmy bagaż. Zostawiliśmy go na dworcu kolejowym. Tam są takie miejsca do przechowywania bagaży. Szafki po prostu na kod, metalowe, takie ogromne. W bardzo bezpiecznym miejscu, no bo to jest dworzec, jest ochrona i tak dalej. No jest to Norwegia oczywiście. Tak więc słuchajcie, tam to zostawiliśmy. Kosztowało nas to 80 koron, czyli jakieś 35 zł, coś koło tego, za cały dzień. Tak więc jest super. Opcji tutaj macie kilka, gdybyście byli w Bergen i chcieli zostawić bagaż. Jedną z opcji jest jakaś prywatna firma Radical Storage, czy jakoś tak. Oni chcieli za dwie torby 10 euro, czyli 45 zł. No co jest lekką przesadą, bo słuchajcie, te punkty są w jakichś sklepach rozsiane. I na stronie internetowej macie informację, że jest to na przykład na dworcu kolejowym, a drobnym maczkiem macie dopisane, że jest to 280 metrów od dworca tak naprawdę. I trzeba szukać. I w opinie to miejsce ma dobre, ale trzeba po prostu tego miejsca szukać. To była główna wada w komentarzach zawsze przez ludzi gdzieś tam na TripAdvisor. No i postanowiliśmy, że po prostu pójdziemy na dworzec. No i okazało się to super. Tanio, znaczy tanio, no bardzo atrakcyjnie cenowo, bezpiecznie, chyba najbezpieczniej. No i mamy cały dzień łażenia. A dlaczego? Ponieważ słuchajcie, wymeldowanie mieliśmy o 11, a lot mamy o 20:30. Jak wam wspomniałem już chyba. No i mamy jeszcze troszeczkę czasu, tak więc możemy sobie tutaj pochodzić, bo też jest bardzo fajna pogoda. Kolejny dzień bez deszczu. Trafiliśmy niesamowicie. Słuchajcie, jak ja nagrywałem to, co przed chwilą wam mówiłem, to w tym czasie wyhaczył nas jakiś Polak, który się zatrzymał i sobie tak pogadał trochę z Justynką, potem ze mną, z żoną szedł, taki starszy mężczyzna. Ale fajnie, oni sobie już tam zwiedzali Oslo, no i inne miejsca przez kilka dni. Tak sam troszeczkę poopowiadał. Też wracają o tej samej godzinie, przy okazji się zaciekawił, że na YouTube'a nagrywałem, tak więc <laughs> fajna sytuacja. A też z drugiej strony, jak wychodziliśmy z pokoju, to też wszędzie polskie głosy słychać. Akurat tutaj w tym przypadku były panie, które sprzątają te pokoje i też sobie gdzieś tam po polsku na coś narzekały między sobą.
Szwendaliśmy się po Bergen już tak trochę bez celu. Wynikało to z tego, że czuliśmy w nogach dwa poprzednie dni, plus, szczerze mówiąc, złaziliśmy je dość mocno. Ponownie więc poszliśmy zobaczyć domki mieszkalne, w które wybraliśmy się za pierwszym razem poprzedniego dnia. Również miały niesamowity klimat i spacerując pomiędzy nimi trochę zazdrościliśmy mieszkającym tam ludziom. Jeżeli przyjedziecie kiedyś do Bergen, przeznaczcie kilka godzin na spokojny spacer i kawę w tych okolicach. Naprawdę warto. Spacerujemy sobie tutaj pomiędzy domkami po prostu. Bo co tu jeszcze można robić? I uderza, słuchajcie, to, że to jest taka niesamowita cisza. Tu nawet psy nie szczekają, a psów jest dużo. Natomiast nie ma tych wszystkich takich psów, wiecie, przy bramkach, które są takie nerwowe, znerwicowane, szczekają, jak człowiek przechodzi. To jest po prostu błogo i spokojnie, nie? I wszyscy uśmiechnięci chodzą. Niesamowite miejsce. Dobra, słuchajcie, trzeba to zrobić. Wybrać się do Maczka na podwójnego Big Tasty. Double Big Tasty. Raz się żyje. Jolo. Tradycja naszych wyjazdów z Robertem. Robert, pozdrawiam, czyli kanapka Big Tasty. Ci z was, którzy oglądali moje odcinki z Ukrainy, wiedzą, o co chodzi, bo byliśmy tam w Maczku na Big Tasty właśnie. To jest kanapka, której w Polsce nie ma. Mówiłem wam wtedy podczas wyjazdu na Ukrainie, że jest nawet jakaś petycja na Facebooku, żeby ta kanapka po prostu na stałe była w Polsce, no ale jej nie ma. Może to i lepiej, bo gdyby była, to już tak by nie smakowała dobrze na tych wszystkich wyprawach. Ale słuchajcie, tutaj w Norwegii Jest ona, co zresztą wam mówiłem wcześniej, ale jest ona w wersji double, czyli podwójnej, double. Double Big Tasty Bacon. Ja ją, słuchajcie, zamówiłem, szarpnąłem się, zamówiłem ją w średnim zestawie z frytkami z kolą i kosztowała 70 kilka złotych chyba. Tak więc jest to też jednocześnie moja najdroższa w życiu wyprawa do McDonalda. A jeszcze z drugą kanapką Justynki, która już praktycznie znikła, to całość kosztowała naprawdę, naprawdę dużo. Myślę, że można by było za to jakieś bilety kupić do jakiegoś kraju i polecieć bardzo szybko. Nie wiem, do Szwecji na przykład, do Malmo czy gdzieś. No ale dobra. Big Tasty musi po prostu być. Pomimo, że Roberta nie ma, no to ja oczywiście klasycznie kontynuuję tą tradycję. Tak więc biorę się za jedzonko. Zobaczcie, kanapeczka wygląda tak. Jest podwójne mięsko. Mam nadzieję, że jest magiczny sos. Biorę się za jedzenie. Tego już wam oszczędzę. Najlepsza. Dobra, słuchajcie, Big Tasty pojedzony. Był dobry podwójnie. Teraz uderzamy na pocztę, żeby wysłać pocztóweczkę. Robert z Olą zawsze nam wysyłają, jak są w jakichś wojażach, tak więc tradycja musi być. Musimy również im je wysłać. Już jest wypisana, tylko musimy znaleźć pocztę i ją wysłać. Obstawiam, że cena wysyłki tego do Polski też pewnie będzie jak jakiś bilet lotniczy. No ale dobra. Ale możecie już zobaczyć, jaka ładna pogoda jest. Znaczy jest chłodno bardzo, ale świeci fajne słoneczko. W piątek jak przyjechaliśmy, mieliśmy przez jakąś część dnia właśnie taką ładną pogodę. W weekend mieliśmy, no pochmurno było, ale nie padało. Poza tą mrzawką chyba tylko wczoraj chwilową. No a dziś jak wyjeżdżamy, znowu świeci słońce, a od jutra ma padać deszcz. Tak więc trafiliśmy, słuchajcie, w mieście, które jest deszczowe idealnie. Słuchajcie, tutaj mam dowód wysłania pocztóweczki do Roberta. Oczywiście adres zasłoniłem, żebyście go nie stalkerowali. Tutaj mam, zobaczcie, dowód wysłania pocztóweczki. Trochę mi to zajęło, ale zaraz jak wyjdę, to wam o tym opowiem. Pocztówka wysłana, ale kurde, ile się oszukaliśmy tej poczty, słuchajcie. To masakra. Jedna poczta była zamknięta, druga poczta okazała się jakimś, nie wiem, jakimś skrzyneczką, gdzie się wrzuca pewnie listę, a my przecież nie mamy znaczków, nic. W końcu znaleźliśmy taką dziwną, pokierował nas ochroniarz z centrum handlowego.
No i trafiliśmy faktycznie do jednej, ale wyglądała, słuchajcie, jak punkt taki nadawania paczek ogromnych. No i ta pani w końcu mi sprzedała znaczek. Nie był aż tak strasznie drogi. Na szczęście. No i zostawiłem to u niej. U kasjerki zresztą zostawiłem kasjerki, bo ta poczta mieściła się, słuchajcie, w takim markecie. Tak więc była obok pani, która pobierała paczki z poczty, a obok była szybka i była kasa marketu. No i ta pani <laughs> z kasy zobaczyła, że mam tą pocztówkę ze znaczkiem, czekam już naklejonym, to wzięła ją ta kasjerka. A tam coś ludzie z tyłu uśmiechali się, śmiali się i mówili, że tam gdzieś można coś wrzucać. Tylko że wiecie, w Polsce jest tak, że się po prostu wszystko robi w miejscu. Wchodzicie, poczta, przybija się znaczek, zostawia. Jakieś regionalne listy teraz, nie wiem jak jest, ale kiedyś się faktycznie rzucało do takich skrzyneczek czerwonych na zewnątrz. No ale to te tylko krajowe, z tego co pamiętam. Chociaż mogę się teraz zmylić. Dawno nie wrzucałem do tych skrzynek nic. Nawet nie wiem, czy jeszcze w Polsce one obowiązują, czy są. No ale po prostu się nadawało i zostawiało się i ta kobieta już sobie to tam zabierała z tym znaczkiem. I tu myślałem, że jest podobnie, a to jest jakoś tak troszeczkę zamotanie. No ale dobra, udało się nadać. Po drodze weszliśmy do jakiegoś sklepu muzycznego z winylami. Justynka wypatrzyła i bardzo miły pan, jakiś chciał mi dwie płyty lokalne sprzedać, ale to taki był taki blues dla jakichś 70-letnich Norwegów, wiecie, takie kobzy i tak dalej. I obniżył to i nawet chciał za 500 koron to sprzedać, czyli dwie płyty za jakieś 225 zł, czy coś koło tego, ale to nie, naprawdę, to jeszcze trochę mi wieku brakuje, żeby takiej muzyki słuchać. Tak więc podziękowaliśmy i wyszliśmy.
Tak, ostatni lot Stiflera w Norwegii podczas tej wyprawy. Rwał się do tego strasznie, no więc nie mogłem mu odmówić. Tyle razy walczył dzielnie z wiatrem, że musiałem mu na to pozwolić. Tym razem ponownie kilka ujęć samego Bergen plus trochę krótkich przelotów nad zabytkowym Bryggen.
Bergen lufthavn, Flesland.
Jesteśmy, słuchajcie, już na lotnisku w Bergen. Troszeczkę przed czasem, nawet sporo przed czasem. Do tego stopnia, słuchajcie, że jak przyjechaliśmy, to nawet nie było na <laughs> tablicy jeszcze bramki, do której musimy się powoli udawać, aby już jakby wychodzić do samolotu. Tak więc pewnie jeszcze 2 godziny mamy tutaj oczekiwania na wejście na pokład. No ale szczerze mówiąc, powiem Wam, że jak tutaj przyjechaliśmy, przylecieliśmy, to tym takim tramwajo pociągiem, to troszeczkę jest jak nasza SKM-ka, jechaliśmy 45 minut, a teraz mam wrażenie, że jakby szybciej się uwinęliśmy z Bergen tutaj na lotnisko, ale może być to złudzenie. Faktem jest, że jesteśmy przed czasem sporo, tak więc kupiliśmy sobie kawkę i herbatę. Powoli sobie tutaj już na spokojnie siedzimy, pijemy i ja sobie pomyślałem, że sobie po prostu tutaj nagram takie podsumowanie tego wyjazdu. A słuchajcie, było tu kilka fajnych rzeczy, no i kilka takich średnich, powiedzmy sobie szczerze. Z fajnych, no pierwsza rzecz, inaczej niż w Czarnogórze, słuchajcie, to płatności. Tutaj tak naprawdę można płacić wszędzie praktycznie kartą. Nie trzeba mieć przy sobie jakiejś niesamowitej gotówki, tak jak w Czarnogórze, że gdzieś się szło nawet do restauracji i trzeba było płacić gotówką, a żeby zapłacić kartą trzeba było kogoś po prostu prosić o to. To tutaj tak nie jest. Tutaj normalnie sobie spokojnie zapłaciliśmy kartą. Ja płaciłem akurat Revolutem, tak więc tym bardziej fajnie. Jeżeli macie możliwość, to sobie po prostu załóżcie taką kartę i po prostu nią płaćcie. Na kartę sobie wpłaciliśmy 1200 zł, około 1200 kilku złotych. Zostało nam jeszcze 200 jakieś chyba złotych, tak więc wydaliśmy około 1000. No Justynka miała tam swoje jakieś euro, tak więc sobie też troszeczkę wymieniła, ale nie było ich jakoś strasznie dużo. Najwięcej, powiem wam szczerze, że zjadło nam pieniędzy takie różne atrakcje, jak wjechanie kolejką na Fløyen, na tą górę, jak popłynięcie, zobaczenie tych fiordów, dojechanie na lotnisko, dojechanie do Bergen z lotniska, tego typu rzeczy. Szczerze powiedziawszy, nie kosztowało nas wiele jedzenie. No poza tym wspomnianym Big Tasty, o którym wam już tutaj mówiłem. Ale tak naprawdę jedzenia przywieźliśmy bardzo dużo swojego. Tak więc troszeczkę zaoszczędziliśmy na jedzeniu. W większości było to jedzenie z Biedronki, tak więc daliśmy radę. Więc pierwsza rzecz, płatności. Druga rzecz, niesamowicie mili ludzie, na każdym kroku uśmiechnięci, przyjemni i to nie jest takie wymuszone, wiecie, ale po prostu naturalne. Nie ma tego tak zwanego Polish face wszędzie, na każdym kroku smutku, tylko naprawdę wszyscy bardzo mili i pomocni przede wszystkim. I pomocni. To też jest fajne.
Spotykaliśmy bardzo wielu Polaków oczywiście, wszędzie słychać polski język, tak więc to nie jest tak, że to jest jakieś miejsce odległe. Bardzo dużo tutaj Polaków przylatuje. Zapewne jest to zasługa tego, z czego my skorzystaliśmy, czyli właśnie tanich biletów. Co na minus? Słuchajcie, no zapewne ten nocleg, który był taki średni, powiem wam szczerze, że wydaliśmy troszeczkę pieniędzy na niego, ale on był bardzo słaby. Ten nocleg był naprawdę kiepski, wiele rzeczy brakowało, no już nie chciało nam się kłócić, zwłaszcza mi, bo ja to wynajmowałem, nie chciałem już się kłócić o to wszystko, no ale ten nocleg był taki sobie. Łóżka były depresyjne bardzo, bo były w takiej wnęce umieszczone i nawet jak się budziło o 8, 9, gdzie już było widno, to cały czas człowiek miał wrażenie, że jest noc. No ale okej, dobra, przeżyliśmy jakoś ten nocleg. Tak więc to chyba taka najgorsza rzecz. Aha, jeszcze jedno. Słuchajcie, cieszymy się, że nie kupiliśmy takiej karty turystycznej, bo można było tutaj kupić taką kartę, która pozwalała na jeżdżenie za darmo komunikacją miejską oraz na niektóre darmowe muzea. Ale oczywiście faktem jest, że ta komunikacja jest darmowa, ale muzea nie do końca. Na ogół są to po prostu zniżki. Natomiast Bergen jest na tyle małym miasteczkiem, słuchajcie, że szczerze mówiąc doszliśmy do wniosku, że chyba raczej nie będziemy tutaj po nim jeździć po prostu komunikacją miejską i że po prostu będziemy sobie chodzić pieszo. I faktem jest, że przez te 3 dni schodziliśmy to Bergen chyba z 2 czy 3 razy pieszo. I po różnych dzielnicach z domkami, po tym tutaj ścisłym centrum, gdzie jest ten port i na jego obrzeżach da się to wszystko ogarnąć spokojnie, pieszo, bez specjalnego gonienia. Tak więc gdybyście tutaj przyjeżdżali, śmiało chyba możecie olać również tą kartę. Kolejna, słuchajcie, rzecz, pamiętajcie, że pomimo, że wszędzie się płaci kartą, to w niektórych miejscach nie da się tego robić zbliżeniowo. Trzeba będzie po prostu włożyć kartę do tego tam automatu i wklepać PIN, co dla mnie osobiście na początku było problemem, bo jak człowiek się przyzwyczai do takich płatności, wiecie, zbliżeniowych, no to nie zawsze ten PIN potem pamięta. I na szczęście aplikacja Revoluta bardzo szybko go nam przypomniała. No, to by było chyba na tyle, słuchajcie. Lotnisko jest bardzo fajne, jest tutaj naprawdę tak klimatycznie. My sobie dopijamy kawę i no czekamy spokojnie na nasz lot. W Polsce powinniśmy być 22:30, coś koło 23:00. Znając te tanie linie lotnicze jak Wizz Air czy Ryanair, to pewnie będzie to z jakimś lekkim opóźnieniem. Na całe szczęście nie mamy żadnego bagażu rejestrowanego, tak jak w Czarnogórze, tak więc tutaj powinno się też to odbyć o wiele szybciej. Tam były niezłe przejścia, no ale mniejsza z tym. W Polsce jest 9 stopni, wieczorem ma być podobno 4 nawet, tak więc masakra. Powiem wam szczerze, że liczyłem, że jak wrócimy do Warszawy, to tutaj po tych 14 stopniach, 15, to tam będziemy mieć po prostu temperaturę 20 stopni jeszcze we wrześniu. No ale coś się chyba mocno zepsuło. Dobra, słuchajcie, my się widzimy w kolejnym materiale. Czeka jeszcze Czarnogóra na mnie do zmontowania. Piąty odcinek za 2 dni i pewnie szósty i siódmy jeszcze pewnie będzie. No a ten materiał z Norwegii dopiero po Czarnogórze. Tak więc wy go zobaczycie już w momencie, w którym cała Czarnogóra będzie na YouTubie. To by było chyba na tyle. Do zobaczenia.